Dosyć już, Panie. Zabierz moją duszę, bo nie jestem lepszy od swoich ojców. Potem położył się i zasnął pod tym jałowcem. A wtedy anioł dotknął go i powiedział mu: wstań i jedz. A gdy spojrzał, oto przy jego głowie leżał placek pieczony na węgielkach i dzban wody. Jadł więc i pił i znowu się położył. Anioł Pana wrócił ponownie, dotknął go i powiedział: wstań i jedz, bo masz przed sobą daleką drogę. Wstał więc i jadł i pił i szedł dzięki mocy tego pokarmu 40 dni i 40 nocy, aż do Horebu góry Boga. Tam wszedł do jaskini, gdzie przenocował, a oto słowo Pana doszło do niego. Co tu robisz, Eliaszu? Odpowiedział: byłem bardzo gorliwy względem Pana, Boga zastępów. Synowie Izraela bowiem porzucili Twoje przymierze, zburzyli Twoje ołtarze i pomordowali mieczem Twoich proroków. Ja sam tylko pozostałem i szukają mojej duszy, aby mi ją odebrać. Wtedy on powiedział: wyjdź, stań na górze przed Panem, a oto Pan przychodził, a potężny i gwałtowny wiatr rozrywał góry i kruszył skały przed Panem, ale Pan nie był w tym wietrze. Po wietrze było trzęsienie ziemi, ale Pan nie był i w tym trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi był ogień, ale Pan nie był w ogniu. A po tym ogniu był cichy i delikatny głos. Gdy Eliasz go usłyszał, zasłonił płaszczem swoją twarz, wyszedł i stanął u wejścia do jaskini. A oto głos przemówił do niego: co tu robisz, Eliaszu? Pozwoliłam sobie zanotować moje myśli z dzisiejszej porannej modlitwy. I przede wszystkim, niezależnie w jakich okolicznościach się znajdujesz, Bóg jest w nich z tobą. Niezależnie od tego, czy to są próby, czy to są rozterki, czy to jest smutek, żal, radość, śmiech, łzy. Niezależnie od tego, jaka to jest okoliczność, Bóg jest ze mną, ale tak samo i z tobą. Jest pokazane, że Bóg zatroszczył się o całą podróż Eliasza i dał mu czas dosłownie na zrobienie tak zwanego rachunku sumienia, by podał Bogu prawdziwy powód swojej ucieczki, by mógł zajrzeć głęboko wewnątrz siebie i powiedział Bogu, jaka jest prawdziwa jego motywacja, myśl, decyzja, skąd to wszystko wynika, bo wszystko bierze się w głębi serca. I przede wszystkim Bóg go pyta, co on tam robi, nie dlatego, że Bóg nie zna odpowiedzi na to pytanie i nie wie dlaczego, ale przede wszystkim chce, żeby Eliasz przestał się usprawiedliwiać, żeby przestał szukać sobie innych powodów, innych motywacji, żeby przestał kłamać dosłownie, bo on nie powiedział tutaj prawdy przed Bogiem. Dlaczego wybrał tą drogę ucieczki, co go do tego zmotywowało. Żeby też sobie nie myślał, że może coś przed Bogiem ukryć, bo to tak wygląda czasami, że my przychodzimy do Boga, wypowiadamy pewne słowa, wypowiadamy pewne sytuacje, modlimy się do Niego, stajemy w różnych okolicznościach, ale czy to jest naprawdę powodem naszej motywacji, w jakim stajemy codziennie? I dla mnie, to jest słowo dzisiaj dla mnie, dosłownie, ja się tym dzielę, żebym ja przestała udawać, żebym to ja nie chowała się, nie ukrywała się gdzieś ze swoimi myślami przed Bogiem, żebym nie ukrywała się z tym, dlaczego, co mnie zmotywowało dzisiaj do tego, żeby się pomodlić, o co dzisiaj proszę, jaka jest moja prośba modlitewna, czy to jest na pewno to, do czego Bóg mnie powołał, czy to jest na pewno ta sytuacja, w której On chce, żebym ja się znajdowała. Dzisiaj z tym Cię zostawiam, żebyś pamiętał, że Bóg zawsze wie, Co jest w środku wewnątrz ciebie, w środku wewnątrz i mnie. I daje nam pewien okres do tego, żebyśmy się zastanowili, żebyśmy odpoczęli, ale w tym okresie On cały czas jest z nami, cały czas nam pokazuje, że się o nas troszczy, że o nas dba, ale kiedy przychodzi te 40 dni, w których trwał Eliasz, kiedy on szedł na górę Horeb, Bóg dał mu możliwość pobycia ze swoimi myślami, z tym, żeby się zastanowić, żeby się skupić, żeby odpocząć. Dał mu czas na odpoczynek, na sen, dał mu czas na to, żeby się posilić, czyli żeby miał ten pokarm. O to, co jest dla nas najważniejsze, jeżeli chodzi o to, żeby przeżyć, żeby funkcjonować. Więc On nas nie zostawi bez niczego. On nas nigdy nie zostawia na taką pastwę losu, żebyś sobie żył jakkolwiek chcesz. I to jest właśnie dzisiaj słowo dla mnie, żebym się nie ukrywała, żebym w żaden sposób nie próbowała się usprawiedliwiać, tylko szczerze stanęła przed Nim i powiedziała, co i w jaki sposób mnie zmotywowało, żeby do Niego przyjść. Czy to jest strach, czy to jest lęk, niezależnie od tego, ale On zawsze i tak da odpowiedź, On zawsze i tak da rozwiązanie. Więc najlepszym rozwiązaniem jest to, żeby przestać skupiać się na sobie, na swoich problemach, na tym, żeby się nie usprawiedliwiać, ale dać Bogu zadziałać, dać Bogu zadziałać i wejść w ten taki odpoczynek ze szczerością serca, z tym, co jest tą motywacją na tą chwilę dzisiejszą. I z tym Cię zostawiam. Dobrej niedzieli.